Do kosza! Do kosza! Brawo! Rzut za trzy!
Jax, Jayla i ja kochamy wpadać na nasze bruklińskie boisko i chwalić się naszą grą w kosza.
Koszykówka to życie.
Plus, ruchy w tej grze przypominają te w balecie. Dzięki niej pozostaję w formie. Okej, co na to powiecie? Zagramy w grę, ja wykonuję ruch, a wy próbujecie go powtórzyć.
Okej, tylko nie dawaj nam forów.
Tak, idź na całość.
Wasza kolej. Teraz czas na wielki finał. Prosto do kosza.
Teraz my, teraz my!
Teraz my, teraz my.
Nie! Nic wam nie jest? To chyba znak, że wystarczy nam już gry w koszykówkę na dzisiaj. Ale dzień jeszcze młody, a boisko do kosza to tylko jedno z super miejsc, które można odwiedzić w Nowym Jorku. Więc teraz zapraszam na wycieczkę po nowojorskich parkach.
Super!
Ta karuzela to wizytówka nowojorskiego parku. O, jako dziecko kochałam tego fioletowego konika. Tak na przyszłość. Jedna przejażdżka to za mało dla Jaxa i Jaylee. To już szósty raz z rzędu. I przyznam się wam, że zaczynam mieć zawroty głowy. Pora iść dalej.